Monika Bilińska, witam i zapraszam na wieści z ratusza. Dzisiaj umowa na unijną dotację podpisana, 70. rocznica zbrodni katyńskiej, trzydniowe szkolenie Cifal, kolejna nagroda dla filmu Fryderyk 2010. W środę została podpisana umowa na unijne dofinansowanie przebudowy ulicy Mickiewicza.
Według wstępnych szacunków przedsięwzięcie miało kosztować ponad 6 milionów złotych, ale uda się je zrealizować za 3,7 miliona. Dzięki temu unijne dofinansowanie 5,3 miliona, które miało wynosić 85% pierwotnych kosztów, pokryje całą realizację projektu. Reszta pieniędzy zostanie zwrócona.
Ulica Mickiewicza to poprawa standardu, to poprawa funkcjonalności, to poprawa również bezpieczeństwa użytkowania. To również pewna alternatywa na wypadek dalszych remontów bądź ewentualnie jakichś kolizji występujących w sąsiednich ulicach.
Remont ulicy Mickiewicza rozpoczął się w ubiegłym roku. W pierwszym etapie powstało rondo u zbiegu ulic Mickiewicza i 11 listopada oraz połączenie ulicy Północnej z Mickiewicza oraz ślepego do tej pory odcinka Lasockiego z ulicą 11 listopada. W tym roku dokończona zostanie wymiana nawierzchni od ulicy Bielskiej do ronda, ułożone nowe chodniki, powstaną 4 zatoki autobusowe. Prace mają się zakończyć najpóźniej do 30 września.
Tegoroczne obchody rocznicy zbrodni w Katyniu nabrały zupełnie innego charakteru niż w latach ubiegłych.
W katastrofie lotniczej zginął prezydent RP Lech Kaczyński, pierwsza dama Maria Kaczyńska i 94 inne osoby.
Tu w tym miejscu mieliśmy złożyć kwiaty i zapalić znicze, oddając hołd ofiarom Katynia z 1940 roku, którzy stracili życie przez rozstrzelanie. Ale od soboty 10 kwietnia 2010 roku Katyń ma dla nas wszystkich Polaków również inną wymowę.
Msze święte były odprawiane nie tylko w intencji pomordowanych w obozach Katynia, Starobielska, Charkowa, Miednoje, ale również tragicznie zmarłych w katastrofie samolotu w Smoleńsku.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Zechciejmy jeszcze uczcić pamięć tych, którzy zginęli w katastrofie lotniczej 10 kwietnia w sobotę o godzinie 8:56 chwilą ciszy.
W cieniu narodowej tragedii płocczanie składali kwiaty i zapalali znicze m.in. przy dębach pamięci.
Przedstawiciele 10 europejskich państw wzięli udział w szkoleniu zorganizowanym przez Płockie Centrum Cifal.
14. z kolei szkolenie poświęcono partnerstwu prywatno-publicznemu w inwestycjach w krajach Europy Środkowej i Wschodniej. Było skierowane do samorządów polskich i zagranicznych oraz przedstawicieli sektora prywatnego, a także specjalistów w danej dziedzinie. 28 osób miało okazję poznać czynniki prawne i regulacyjne PPP oraz podzielić się swoimi dotychczasowymi doświadczeniami. Partnerstwo publiczno-prywatne to przedsięwzięcie realizowane wspólnie przez podmioty publiczne i prywatne. Zadaniem partnera publicznego jest świadczenie usług publicznych, do czego obliguje go prawo, natomiast partner prywatny ma prowadzić działalność gospodarczą i osiągać zyski. Wspólnotę działań sektora publicznego i prywatnego stworzono po to, by obaj partnerzy mogli jak najlepiej realizować cele, do których zostali powołani. Cifal Płock zorganizował szkolenie wraz z Instytutem ONZ do spraw badań i szkoleń UNITAR.
Film Fryderyk 2010 zdobył Grand Prix na Festiwalu Filmów Turystycznych w greckim Amorgos.
Główna nagroda pierwszego festiwalu filmów turystycznych zorganizowanego na greckiej wyspie Amorgos to kolejne wyróżnienie dla filmu. Niedawno Fryderyk 2010 otrzymał brązową statuetkę w kategorii Region na słynnym festiwalu The Golden City Gate w Berlinie.
Przed nami jeszcze kilka festiwali filmów turystycznych. Myślę, że jest nadzieja na kolejne nagrody. Zapraszam do obejrzenia filmu Fryderyk 2010, do tego jak Płock z nim został pokazany.
Fragment filmu dotyczący Płocka można oglądać w internecie na stronie YouTube. Fryderyk 2010 został zrealizowany specjalnie z okazji Chopinowskiej rocznicy pod patronatem Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
W przyszłym miesiącu kolejny nowy film twórców Fryderyka, tym razem będzie to film promocyjny Płocka.
Jego autorami są również Jerzy Szkamruk i Piotr Sławiński. Warto dodać, że Szkamruk zdobył nagrody na trzecim Międzynarodowym Festiwalu Filmów Turystycznych w Płocku za film Wielcy Odkrywcy Benedykt Polak.
To wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję i zapraszam na kolejne wieści z ratusza za tydzień.